Cześć, witam w kolejnym odcinku. Jak widzicie, jestem na Tiquandzie. O, jakaś dziurka. A, tu Korimy. Korim, Skirmishler i Szarlatan. No, ciekawe, co tu jest. Jakaś nowa miejscóweczka wypasiona. O, jaki ładny parasol. O, fajnie tutaj jest. Ej, chyba mi się tu spodoba. O, kolejna jakaś dziura. Uuu. Vanguard, Skirmisher i szarlatan. O, fajnie, o, to taka woda to pasuje mi na hydry bardziej, ale chyba nie będzie hydr. No nie widać, widać na razie te korimki. No ale dość dużo ich jest. No, tutaj podobnie właśnie jak na Venorę na faku. Na Venorę, a tutaj tak zrobili, że o, chodzisz po Tiquandzie i dużo fajnych miejscówek jest, naprawdę ciekawych. Tutaj mamy same korymy. Co z korymów? No coś tam zawsze można zlecić, dużo tych tarczy leci, mieczy. Hajsu można naciągać, wiadomo, dla mniejszych leveli, no tak jak ja. Pros high level, no to co to dla mnie takie nubskie trochę, ale zwiedzam, bo to jest kanał o podróżowaniu. Podróżowanie w Tibii, tak. Podróżujemy, zwiedzamy. No i fajnie się ogólnie zwiedza. Bardzo chętnie bym zwiedził miasto Issawi. Widzieliście, że już zwiedzałem, no ale no i tak myślę. Tak myślę, gdzie tam iść, co tam pozwiedzać, bo tam takie potworki takie, no. Bym musiał chyba na Mana Shieldzie ich rozwalać, bo tak to kombo mogłoby pójść. Ale ogólnie na razie to zwiedzam sobie, jak widzicie, dżunglę. Zwiedzam dżunglę, podróżuję sobie, szukam coraz to nowszych miejscóweczek, a powiem wam, że na dżungli jest dużo fajnych miejscówek. Co widzicie zresztą na moich odcineczkach, jakie konkretne miejscóweczki tutaj macie. Pamiętajcie, możecie się wybrać albo noob harem, albo swoim lepszym harem na te wszystkie miejscówki. No ta dzisiejsza to bardziej takim noob harem, do 60 levela, żeby sobie tam trochę GP-ków, żeby powpadało. Ale ogólnie ładnie tutaj woda taka ładnie ozdobili. Ciekawa miejscóweczka, zawsze coś nowego, nowe miejscówka, bo tak na jednym miejscu expić to ja nie lubię, że expisz z godzinę czy dwie w jednym tym samym miejscu, bo to się nudzi, tak latać, nawalać, taka monotonia, ja to lubię zwiedzać, nawalać i zwiedzanie to rozumiem, no. Tak można grać, a nie w jednym miejscu, jak wygracie na pewno nieraz. W jednym miejscu 3 godziny expicie. No a tutaj pozwiedzamy tu, tam, gdzieś tam pójdziemy. Jak na razie mi ładnie idzie. Aurit 0 dedzików. Na żadnej postaci nie padam. Prosem jestem, dlatego tak ładnie, że nie padam.
Dobrze gram, mam dobry refleks i jestem prosem. No, a jak będzie lepszy komputer, to wiadomo, lepsze FPS-y będą, to już całkiem będę prosem. Wszystko będę szybciej widział. Wtedy to dopiero ultra instynkt będzie. Tak już jest refleks, no, ale ogólnie to taki od właśnie oto odcineczek. O, Spike Shield spadł, no właśnie, i to sobie można owalić, później jest hajsiku, bo on z nich często dość pada. No i taki to odcineczek, mam nadzieję, że wam się podobał. A jak się podobał, to co dajecie? Wiadomo, że pierwsze co to sumika. Potem możecie dać łapkę w górę, potem komentarz. Hejt mile widziany, tak? No, to dziękuję. Piszcie, co tam wam się nie podoba, coś źle robię, żebym wiedział. Będę starał się to naprawić. O. No i to taka już miejscóweczka, już tutaj to będę zwracał do góry. Będę szedł pobiegać sobie po dżungli. Po dżungli pełnej tajemnic. Dobra. W takim razie mam nadzieję, że dacie subika. Dobra, trzymajcie się. Cześć! Ara.